Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Tutaj na środku leżą gałązki. Dzisiaj chodzimy na jabłku, jest to odmiana, jest to Elstar odmiana Elrosa. Wycinamy gałęzie z tego mącznika, tam gdzie jest rak, oraz po prostu też prześwietlamy i te gałęzie, żeby ładniej były owoce odsłonięte. Zrobię Wam przybliżenie, jak to na chwilę obecną wygląda, że w porównaniu do wielkości dłoni. Dzisiaj mamy dziewiętnastego czerwca. No. Jesteśmy po pierwszej fali upałów, trzydzieści, trzydzieści trzy stopnie było bodajże wczoraj. Później duża burza, deszcz i nieco ta temperatura spadła dzisiaj do około dwudziestu sześciu stopni, więc, więc można normalnie pracować. Te dni, gdzie była temperatura powyżej trzydziestu stopni, pracowaliśmy do godziny dwunastej. No, nie, nie, nie szło za bardzo robić przy, przy tej temperaturze. To człowiek się bardzo poci, zresztą to należy szanować zdrowie. Dlatego jak jest możliwość, to my zawsze robimy te, te nadgodziny. Jeżeli jest spoko praca, spoko pogoda, to, to rob-, jak najbardziej robimy nadgodziny. Natomiast gdy, gdy przychodzą, e, takie sytuacje mamy, jak, jak teraz był właśnie z upałami, że jest za gorąco, no to po prostu schodzimy sobie wcześniej, bo, bo zdrowie jest najważniejsze, o tym należy pamiętać. Nie tylko godziny, nie tylko pieniądze, zarabianie, oszczędzanie, ale również trzeba na ten aspekt zdrowia zwrócić uwagę. Możecie zobaczyć tutaj, no na pewno coś takiego będzie zrzucane, czyli jakaś tam mała przerywka będzie. No w miarę jest tego nieźle, jeżeli chodzi o jabłko. Jest trochę mniej gruszki. Gruszka w momencie, kiedy była jeszcze malutka, pospadała, może w którymś materiale Wam to pokażę. Część, część jej po prostu leży pod drzewami, więc gruszki jest nieco mniej, ale ogólnie myślę, że, że nie będzie to zły rok dla sadowników w Holandii, przynajmniej dla tutaj, dla tego naszego szefa. Także kolejny tydzień kończymy. No i końcem czerwca będziemy się udawać na, na urlopy, by sobie odpocząć. Później jakieś tam jeszcze końcówka przerywki, jakieś inne prace. No i zaczniemy na pewno od gruszki, od, od Triumfa, którego się jeszcze, jeszcze się w, w sierpniu zaczyna zbierać, więc, więc to będzie u nas start na Triumfie. Więc na pewno możecie spodziewać się kolejnych materiałów, jeżeli chodzi o tę pracę w sadzie. No, no teraz takie rzeczy właśnie porządkowe, jakaś taka kosmetyka bardziej.
Już gdzieś tam przerywkę robiliśmy, ale no, no to jabłko dopiero co, co rośnie. Myślę, że, że niedługo ruszy i również przerywka, bo najwięcej jest przerywki na jabłku, bo w sumie jeżeli chodzi o gruszkę, to u nas tego Triumfa się przerywa oraz z konferencji i inne odmiany. Po prostu nie, nie robi się tej przerywki, nie, nie robi się tego chemicznie u nas, tylko ręcznie. No jakoś to takim się bardziej opłaca od lat. Znają te technologie, ale, ale jednak jest większe zaufanie jednak do tego czynnika ludzkiego, że, że mniej pomyłek zrobi. O, tutaj ładnie będzie widać tego cholernika, mącznika. Widać. No nie ma tego jakoś bardzo dużo, to więcej chodzenia jak, jak tej pracy, no ale to czasami takie prace są potrzebne, zwłaszcza po tych szlangach, po tych upałach, bo to naprawdę było, było co robić, sporo było napraw, kopania. Na szczęście mieliśmy małą koparkę do dyspozycji, więc, więc jakoś to wszystko poszło. No dzisiaj przyjemnie, nie wiem, będzie widać pomalutku. Słońce za chmurą, wiaterek, także można robić. Dzisiaj będziemy dziewięć i pół godziny pracować, żeby wyrobić godziny kontraktowe, żadnych nadgodzin w tym tygodniu nie ma, ale mówię, to nie zawsze te pieniądze są najważniejsze. Kolejny tydzień zapowiada się dużo lepiej, jeżeli chodzi właśnie o pogodę, więc myślę, że, że będziemy pracować normalnie. Więc z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia.